Często zadajecie nam pytanie, czy muszę mieć działalność gospodarczą, jeśli chcę mieć w swoim mieszkaniu wynajem krótkoterminowy? Nie przekonuje Cię wynajem długoterminowy? Rozważasz wynajem na platformach typu Airbnb? Musisz wiedzieć, że zgodnie z dyrektywą D A C siedem portale rezerwacyjne raportują wszystkie transakcje do urzędów skarbowych. Jeśli chcesz sam być gospodarzem i wystawiać oferty, to powinieneś mieć działalność gospodarczą. To jedyna opcja, jeśli chcesz spać spokojnie. Weź pod uwagę, że rozliczenia przychodów i kosztów w tej działalności są dość skomplikowane. Dodatkowo dochodzi do tego obowiązek rozliczenia V A T od importu usług z portali rezerwacyjnych, nawet wtedy, gdy jesteś zwolniony z normalnego V A T. Jeśli jednak nie chcesz trudzić się działalnością gospodarczą i ponosić jej kosztów, najlepiej będzie przekazać mieszkanie do zarządzania operatorowi najmu krótkoterminowego, takiemu jak Fairy Flats. Operator zajmie się całą organizacją krótkoterminowego podnajmu, a tobie wypłaci zyski z tego podnajmu pomniejszone o swoją prowizję. Od tych zysków zapłacisz jedynie osiem i pół procent zryczałtowanego podatku, dokładnie tak jak przy zwykłym najmie.